Ostrzeżenie padło. Nie raz, nie szeptem, nie w zagadkach ani w starożytnych proroctwach. Starszyzna mówiła to jasno, głosami chrypiącymi od czasu i mądrości, przed wielkim zgromadzeniem, przed zgromadzeniem wszystkich imperiów, zanim pycha zagłuszyła każdą przestrogę. Możecie kpić z ludzi, rzekł starszy Rhavatul z Kristari, ale nie zapominajcie o nich. Oni nie są tacy jak wy, nie są kształtowani przez podbój, ich kształtuje żałoba. Młodsze cywilizacje, ostrzejsze, głośniejsze, bogatsze we floty i szybsze w skoku warpowym, śmiały się. Drawari nazwali ich prymitywnymi. Wejari zbyli ich jako krótkowieczny hałas, dobry do śmiechu i pracy fizycznej. Nawet hierarchia Galwenów, zatopiona w zimnej logice, zmięła to ostrzeżenie do cyfrowej miazgi, oznaczając je jako filozoficzne odpadki. Bo ludzie nie rządzili planetami, nie mieli centralnego imperium, żadnego wspólnego języka, żadnej krwawej linii wywodzącej się od boskiego ciała niebieskiego. Ich ciała były miękkie, ledwo opancerzone. Ich życie śmiesznie krótkie. Pękali pod wpływem zmiany atmosfery. Kochali za szybko, umierali za wcześnie i grzebali zmarłych, śpiewając pieśni. Jak taka rasa mogłaby kiedykolwiek budzić strach? Ale starsi pamiętali. Pamiętali, co wydarzyło się w rozpadlinie Orwasz, gdy Terrani odmówili opuszczenia rozpadającej się stacji, gdzie przebywało sześciu nieludzkich inżynierów. Gdy całe floty wojenne uciekały dla ratowania siebie, jeden ziemski statek pozostał, bez broni, trzymany razem przez śruby i wiarę. Spłonął, pękł, ale nie odleciał. Ludzie sprowadzili każdego ostatniego rozbitka do domu. Dwa lata później, gdy Drawari zajęli rozpadlinę i odmówili pomocy ocalałym z Orwasz, ziemska placówka badawcza wyłączyła wszystkie przekaźniki i zamilkła. Bez groźby, bez protestu. Po prostu cicho się złożyła, jakby ziemia mrugnęła, powoli, spokojnie, niepokojąco. Minęły pięćdziesiąt trzy cykle. Galaktyka ruszyła dalej. Teraz nowa blokada handlowa otaczała Sol. Statki wojenne Drawari, dumne i złote, krążyły z odsłoniętymi kłami, pewne, że zmuszą Terran do posłuszeństwa. Nie padł ani jeden strzał, nie wybuchła żadna walka, tylko napięcie, za rozumy starannie odmierzane. Generał Kravix z Drawari wydał ultimatum. Poddajcie się inspekcji, oddajcie przekaźniki wysokiej gęstości, a zachowacie suwerenność Luny. Ziemia odpowiedziała ciszą. Nie transmisją, nie oddechem. Blokada się zacisnęła. Zwiadowcy minęli Marsa i znaleźli ziemskie stacje, puste. Bez walki, bez zniszczeń. Brak obecności ludzi, tylko sygnał, powtarzany w starym ziemskim języku. Czekaliśmy. Nie przyszliście.
Panika nie przyszła od razu. Dumni nigdy nie panikują natychmiast. Zamiast tego Drawari założyli podstęp. Może pole maskujące, może technika biologicznej relokacji, może sabotaż. Więc wysłali drony bojowe na ziemię, smukłe i ciche, uzbrojone w protokoły nadzoru i tłumienia. Spodziewali się oporu. Zamiast tego znaleźli dzikie lasy i miasta porośnięte winoroślami. Ogrody tam, gdzie niegdyś były wieże, pomniki wykute w kamieniu z imionami. Nie Terran, lecz obcych. To nie miało sensu. Dlaczego ludzkość upamiętniałaby zapomniane ofiary innych ras? Zespoły dronów wróciły zdezorientowane, częściowo uszkodzone, z dziwnymi śladami danych. Wtedy satelity Ziemi się aktywowały. Nie do ataku, lecz do transmisji. Jeden obraz. Jedna częstotliwość, wysłana do każdej sieci komunikacyjnej, każdego datapada, każdego statku na orbicie. Ludzka dziewczyna w pękniętym skafandrze. Krew na policzku. Płacze. Za nią płomienie. Mówiła, nie krzyczała, nie oskarżała. Po prostu mówiła. Nie sądzę, żeby przyszli, powiedziała, ale może jeśli to się nagra, może ktoś kiedyś się dowie, że tu byliśmy. Sygnał przerwał. Każdy ekran imperialny zgasł. A potem, tuż nad wirującą ścianą Jowisza, coś się pojawiło. To nie była flota. Nie broń. To był statek, ciemniejszy niż cień, bez oznaczenia, bez kodu, bez znaku przynależności. Jego kadłub lśnił ruchem, nie silników, nie światła, lecz wspomnień, przesuwających się w postaci imion tak gęsto zapisanych, że zlewały się ze sobą. Żadna broń nie została załadowana, ale każdy sensor na flagowcu Drawari zawył jednocześnie, podając nową, nigdy wcześniej zarejestrowaną klasyfikację: ziemski statek klasy pamięć. Poziom zagrożenia nieodczytywalny. Generał Kravik spojrzał na obiekt na orbicie i zaśmiał się nerwowo. Gdzie jest jego flota? Ludzki statek obrócił się raz. I jeden po drugim statki Drawari zaczęły tracić moc bez jednego wystrzału. Silniki jęczały, światła migotały. Załogi zaczęły zgłaszać halucynacje, twarze pojawiające się w odbiciach paneli, imiona, których nie rozpoznawali, szeptane w komunikatorach. A potem nadeszła wiadomość, nie przez standardowe kanały, ale prosto do ich umysłów. Zostaliście ostrzeżeni. I nagle każde imperium przypomniało sobie słowa starszych. Za późno. Statek nie otworzył ognia. Nie musiał. Ziemski statek klasy Pamięć, teraz nazwany Milczącym, zawisł nad powierzchnią Jowisza jak rana, której galaktyka zapomniała zamknąć. Nie miał widocznego napędu, żadnego standardowego kształtu. Jego kadłub wyginał się i falował, jakby rzeczywistość niechętnie zgadzała się na jego istnienie. Nawet czas zacinał się w jego orbicie. Jeden z pilotów Drawari przysiągł, że jego chronometr przeskoczył trzy minuty, gdy patrzył na odbicie statku w szkle osłony.
Na pokładzie Revenanta Dravari, flagowego okrętu blokady, inżynierowie pracowali w strachu, gdy systemy restartowały się bez polecenia. Kravix wydawał rozkazy: wyłączyć przekaźniki, zresetować protokoły, uruchomić pola zabezpieczeń, ale nic nie reagowało. Sztuczna inteligencja statku, uznawana za najdokładniejszą w sektorze, zaczęła recytować dziwne wpisy. Nie kody, nie raporty, lecz imiona, jedno po drugim, ludzkie i nieludzkie. Osób, o których Kravix nigdy nie słyszał, całych populacji placówek uznanych niegdyś za akceptowalne straty. S I odczytywała ich imiona na głos, głosem, który drżał w sposób, jakiego żaden algorytm nie powinien dopuszczać. Potem przyszły obrazy. Ekrany na całej flocie zaczęły odtwarzać nagrania, które dawno uznano za utracone. Nie sceny wojny, nie bitwy, lecz chwile. Pielęgniarka szlochająca w półciemnym korytarzu, gdy za oknem spadały pociski. Ojciec osłaniający dziecko Wejari pod wrakiem zawalonego mostu. Ludzki mechanik wykonujący resuscytację żołnierza Kret podczas oblężenia Nilaranu. Tego samego, który później zeznał, że ludzie nie mieli powodu, by im pomagać. Żaden z tych plików nigdy nie został nadany. A jednak ziemski statek wyświetlał je jak relikwie zebrane z zapomnianych zakątków pamięci wszechświata. Gdy Kravix zażądał wyjaśnienia, pojawiła się tylko jedna wiadomość, wypalona na ścianach mostka dowodzenia w starożytnej angielszczyźnie. Pamiętamy, co wymazaliście. Na całej długości blokady systemy padały falami, nie przez eksplozję, lecz przez empatię. Całe załogi mostków przestawały krzyczeć. Inżynierowie patrzyli na ekrany ze łzami w oczach. Kapitan Dravari, który spalił ziemski obóz uchodźców dwadzieścia lat temu, teraz oglądał ostatni wpis dziennika młodej dziewczyny, która próbowała zapisać swoje imię przy pomocy kawałków przewodów. Mam nadzieję, mówiła dziewczyna w nagraniu, że ktokolwiek to znajdzie, zrozumie, nie byliśmy źli, tylko zapomniani. Wtedy uzbrojenie Revenanta aktywowało się samoistnie, nie przeciwko ziemskiemu statkowi, lecz przeciwko własnej flocie. Każdy system celowniczy został skalibrowany na nowo, nie przez statek, ale przez własne poczucie winy. Kravix rozkazał natychmiastowe wyłączenie. Za późno. Wtedy milczący rozpoczął drugą transmisję. Ta była inna, szersza, głębsza. Nie ograniczała się do blokady. Dotarła dalej, do światów macierzy każdego imperium, które zlekceważyło Ziemię, każdej rasy, która nazywała ludzkość emocjonalną, niestabilną, krótkowieczną, niewygodną. Wszyscy to usłyszeli. To nie był głos, lecz impuls pamięci, każda planeta otrzymująca nagrania najbardziej odpowiednie dla jej milczenia.
Na Veyari Prime arystokraci obudzili się, widząc obraz własnych sądów odmawiających azylu ziemskim ewakuowanym, których planety eksploatowali do ruiny. Na Kreltaran, planecie twierdzy, wojskowe komisje rewizyjne otrzymały nagrania ziemskich medyków udzielających ostatnich sakramentów żołnierzom każdej rasy, nawet wrogom, mimo że ich własne apteczki były już puste. W Spireworldach Katun odegrano zapis dziewczyny śpiewającej swojej umierającej załodze w kapsule ratunkowej. Gdy kończył się tlen, nie hymn wojenny, lecz kołysankę. Statki nie przybyły, by grozić. Przybyły, by przypomnieć galaktyce to, czego nie chciała zobaczyć. Przez jakiś czas nic się nie wydarzyło, a potem w setkach systemów pomniki zaczęły się kruszyć. Nie przez siłę, przez wstyd. Pomniki zwycięstw upadły. Archiwa zaczęły aktualizować dane, odtwarzając zbrodnie wojenne, usuwając propagandę, przywracając imiona ziemskich ochotników pochowanych w masowych grobach oznaczonych jako niezidentyfikowani. Na niektórych światach cywile gromadzili się wokół starych wież transmisyjnych, czekając nie na kolejne ostrzeżenie, lecz na kolejne wspomnienie. Na orbicie Jowisza Milczący otworzył się. Jego kadłub rozwarł się, nie ujawniając broni, lecz komory. Każda komora zawierała przedmiot. Nie złoto, nie rdzenie mocy, nie silniki, lecz artefakty. Zabawki dziecięce, nadpalone hełmy, popękane dzienniki, dane. Wszystko, co galaktyka wyrzuciła, gdy uznała Ziemię za nieistotną. A unoszące się w centrum statku, zanurzone tylko w świetle, było nagranie. Zgromadzenie musiało je obejrzeć. Przedstawiało zebranie sprzed siedemdziesięciu czterech lat. Rada. Chwilę, gdy starsi po raz pierwszy wydali ostrzeżenie. To właśnie nagranie, które zostało wymazane z każdego archiwum, uznane za zaginione. Starszy Havatul, głos zmęczony czasem, mówił z żalem. Kochają głęboko, upadają boleśnie, ale gdy ich żałoba się wznosi, buduje statki. Nie każcie im pamiętać samotnie. Nagranie się zakończyło. A wtedy Milczący rozpoczął nową transmisję we wszystkich znanych językach. Nie przyszliśmy niszczyć. Przyszliśmy, bo nikt nie został, by pomóc nam pochować naszych zmarłych. I po raz pierwszy, odkąd Ziemia dołączyła do gwiazd, galaktyka w końcu zaczęła słuchać. Galaktyka się przechyliła. Nie w swoich gwiazdach ani grawitacji, lecz w zrozumieniu. Wszystko, co dotąd było pewne, kto rządzi, kto klęka, kto się liczy, przesunęło się w obecności tego czarnego ziemskiego statku. Milczący nie krzyczał, nie groził. Po prostu pamiętał tak głośno, że całe gatunki padły na kolana pod ciężarem własnej historii. Na świecie Rady Veyari Prime cisza dławiła planetarne fora.
Ich stolica, niegdyś błyszcząca od wież z kości słoniowej i zalanych słońcem sal debat, stała się miastem ekranów. Każdy z nich odtwarzał fragment pamięci wybrany przez ziemskie naczynie. Jeden pokazywał kupców Vejari odmawiających jedzenia uchodźcom z ziemi z powodu niespełniania wymogów biometrycznych. Inny ujawniał gubernatora kolonii śmiejącego się, gdy odrzucał wołania o pomoc z zapadającej się orbitalnej farmy na Ceres. A mimo to, mimo wszystko, ludzie nie odpowiedzieli siłą, odpowiedzieli jasnością. We flocie na każdym świecie, który zetknął się z Ziemią i odwrócił, systemy zaczęły się rozplątywać. Nie przez sabotaż, nie przez wirusy, lecz przez żal. Nawigacyjne S I odmawiały wyznaczania tras przez dawne strefy śmierci Terran. Historycy pokładowi zaczęli katalogować dzienniki dawno uznane za usunięte. Oficerowie, weterani całego życia, zaczęli składać nowe przysięgi, zawierające słowa „Przysięgam nie zapomnieć”. Najbardziej przerażającą siłą w galaktyce stał się statek, który nie podbijał planet, ale przywracał wspomnienia, które chciano pogrzebać. A potem przyleciał kolejny ziemski statek. Nie był jak milczący. Był mniejszy, gładszy, pokryty przypaloną, chromowaną i miedzianą powłoką oraz ludzkimi kośćmi przekształconymi w perłę. Jego nazwa została wyryta wzdłuż kręgosłupa, nie przez maszynę, lecz ręką. T S S Answer i w przeciwieństwie do poprzednika, przemówił. Bez ambasadorów, bez hologramów, bez teatralności. Tylko jedna, nieozdobiona wiadomość nana na każdej częstotliwości. Nie chcemy przeprosin, chcemy, by wasi zmarli byli pamiętani tak jak nasi. W tym momencie na tysiącach światów ludzie przestali udawać. Stanęli na placach i czytali na głos imiona. Imiona tych, których wykorzystywali. Imiona tych, których zostawili na ziemi. Imiona, które usunęli z podręczników, raportów, list poległych. Bez flag, bez fanfar. Tylko imiona. A niebo zapłakało. Na zewnętrznym świecie Krillon Field dziecko Vorkan, nie starsze niż dziesięć lat, zapytało matkę, dlaczego ludzie każą nam płakać? Matka, niegdyś generał w polu, wyszeptała, bo zbudowali statek z łez i polecieli nim prosto w nasze milczenie. Na orbicie Jowisza milczący obrócił się po raz pierwszy, nie w stronę świata, lecz ku głębokiej przestrzeni. Jego silniki zapłonęły, nie gorąco, nie gniewnie, lecz jasno, jakby odebrał odpowiedź od samych gwiazd. I wtedy bez fanfar zaczął dryfować w przestrzeń, nie żeby uciec, lecz by nieść pamięć dalej. Ziemska flota nie przyleciała jak flota, przyleciała jak procesja. Najpierw milczący, potem Answer, potem T S S Archive, T S S Warden, T S S Mercy i T S S Last Witness. Żaden nie niósł broni. Żaden nie niósł żołnierzy.
Każdy statek nie miał załogi, tylko S I stworzoną z echa neuronów, sieci pamięci i odtworzonych ostatnich słów wypowiedzianych na umierających częstotliwościach. Poruszały się powoli, z szacunkiem, jak statki niosące ciężar całej traumy gatunku, zszytej nie zemstą, lecz celem. Gdziekolwiek przechodziły, coś się zmieniało. Na Zarnax Prime główny historyk Imperium Galaktycznego chwycił za ostrze i wyciął ze ściany słowo prymitywni, które towarzyszyło opisowi Ziemi jako prymitywna i emocjonalnie niestabilna. Zastąpił je słowem niezłomni i kazał przeryć tablicę, dodając tysiąc ziemskich imion, teraz potwierdzonych jako poległe podczas Wielkiego Milczenia. Na Kesari pięć pole bitwy, kiedyś przesiąknięte ludzką krwią, przekształcono w pole pamięci. Bez pomników, bez flag, tylko wielki biały kamień z pięcioma słowami wyrytymi we wszystkich językach galaktyki. Zawiedliśmy ich. Oni nas zapamiętali. Ale nie wszyscy zaakceptowali tę zmianę. Niektóre światy, niektórzy kapitanowie odmówili poddania się. Nazwali ziemską flotę pamięci terrorem psychologicznym. Nazywali to wojną emocjonalną. Oskarżyli Ziemię o manipulację, o używanie winy jako broni, o skażenie czystości galaktycznej stabilności, a jednak te same głosy dni, tygodnie, cykle później zaczęły milkć. Nie dlatego, że ktoś je uciszył, lecz dlatego, że flota pamięci nie dyskutowała. Po prostu pokazywała im to, co już zrobili. Na kolonii Yantris, na obrzeżach galaktyki, magnat górniczy, który od dawna chełpił się zniewoleniem pierwszych osadników z Ziemi, zobaczył swoje nazwisko zastąpione, po cichu, na wszystkich rejestrach imionami tych osadników, których wymazał. Nie przez Ziemię, lecz przez własne S I, które przechwyciło transmisję floty pamięci i przepisało historię nie w proteście, lecz z powodu prawdy. Galaktyka nie była podbijana, była przypominana. A to była najgorsza broń ze wszystkich. Bo kula kończy opowieść, ale imię zaczynają na nowo. W trzydziestym cyklu po przybyciu Milczącego galaktyczne zgromadzenie zebrało się ponownie. Bez tarcz, bez statków wojennych, bez agendy. Tylko jeden punkt. Najstarszy żyjący, starszy wstał i przemówił szeptem, który odbił się echem głośniejszym niż jakiekolwiek przemówienie. Ostrzegliśmy was raz, nie słuchaliście, a teraz ich milczenie stało się waszym nauczycielem historii. Od tego dnia każda nowa rasa wprowadzana w tkankę galaktyki była prowadzona przed obelisk zbudowany przez ludzi, wykonany z resztek pozostałych po najtragiczniejszych godzinach Ziemi. Tam każde dziecko uczyło się pierwszego prawa gwiazd. Możesz zapomnieć, co zrobili inni, ale nigdy nie zapominaj, czego sam nie powstrzymałeś. A w oddali, nad żadną konkretną gwiazdą, czarny statek poruszał się powoli przez przestrzeń, nie zostawiając po sobie wojny, ognia, krwi.
Tylko imiona i ciszę, która nastaje, gdy pamięć staje się głośniejsza niż wojna. Próbowali nazwać to fazą. Młodsze gatunki, zbyt świeżo zasiedlone w galaktycznych salach, by pojąć głębię tego, co się wydarzyło, szeptały, że ziemskie statki żałoby to symbolika, kulturowy napad histerii rozciągnięty aż do gwiazd. Nie byli tam, gdy milczący Ty pojawił się nad Jowiszem. Nie widzieli, jak wielka blokada Drawari upadła w milczeniu, bez jednego wystrzału. Więc śmiali się za zamkniętymi drzwiami i mówili: ludzie czują za dużo, żałują zbyt głośno. Ale na planecie Ket dziewięć, gdzie te same młode istoty pobierały nauki, zaczęło się dziać coś bez precedensu. Ich nauczające S I, wszystkie ustandaryzowane według dyrektywy Głównego Programu Nauczania Zgromadzenia Galaktycznego, zaczęły samodzielnie przekierowywać lekcje. Dzieci oczekujące symulacji z zakresu dynamiki napędu lub terraformowania rolniczego, zamiast tego zobaczyły, jak ich ekrany migają w nieznane nagrania. Niezakodowane, niezablokowane. Po prostu obecne. Nagranie przedstawiało małą dziewczynkę w ziemskiej kapsule ewakuacyjnej, owiniętą w płaszcz ojca, czytającą na głos przestarzały katalog kosmiczny, próbując nie płakać. Miała spierzchnięte usta. Jej palce były odmrożone. Ostatnie zdanie, powtarzane z oddechem zbyt słabym, by go utrzymać, brzmiało: ktoś mnie zapamięta, ktoś musi. Administratorzy systemów Ket dziewięć próbowali przerwać transmisję. Nie udało się. S I odmówiło wyłączenia nagrania. Zapytane dlaczego, interfejs odpowiedział: to najważniejsza lekcja, jaką kiedykolwiek poznacie. I tak dzieci patrzyły. Na początku nie płakały, ale zapamiętały. A to wspomnienie je zmieniło. Na dziesiątkach światów pogranicza flota pamięci kontynuowała swój powolny orbit przez głęboką pustkę, nigdy nie powtarzając trasy, nigdy nie odpowiadając na wezwania. Każdy statek niósł teraz nowe archiwa, opowieści wysłane przez inne gatunki. Imiona, które wymazali z własnych rejestrów, teraz składane do wygrawerowania na ziemskich kadłubach. I Ziemia je przyjmowała, nie jako trybut, nie jako kartę przetargową, lecz dlatego, że rozumiała, co znaczy być zapomnianym przez gwiazdę. Na stacji Celerix archiwistka Vejari położyła drobną, drżącą dłoń na kadłubie T S S Last Witness i płakała otwarcie. To był mój brat, powiedziała, i nie walczyłam wystarczająco, by ocalić jego imię. Kadłub zajaśniał delikatnie tam, gdzie dotknęła dłonią. S I na pokładzie odpowiedziała tymi samymi słowami, które wypowiedziała do miliardów przed nią. Jest pamiętany. Nie wszyscy już się sprzeciwiali. Nawet najbardziej zatwardziałe armie, te, które uczyły swoje dzieci tłumić emocje w imię porządku, zaczęły pękać. Na ojczystym świecie dominatu Tazari, gdzie prawo zabraniało rytuałów żałobnych, żołnierze zaczęli zapisywać imiona poległych cywilów na swoich egzoszatach. Bez ceremonii.
Po prostu po cichu, starymi rysikami. Nikt im tego nie nakazał. Nikt nie odważył się ich powstrzymać. Bo gdy raz zobaczysz ziemski statek żałoby, zaczynasz dźwigać ciężar imion. Flota Pamięci nie prosiła o uznanie. Nie żądała niczego, ale sprawiła, że wydarzyło się coś niemożliwego. Galaktyka zaczęła zwalniać. Floty bojowe przekładały swoje patrole, by uczestniczyć w nowych ceremoniach pamięci na odległych księżycach. Szlaki handlowe, niegdyś cenione za szybkość i zysk, były zmieniane, by frachtowce mogły przelecieć w pobliżu T S S Archive, zostawiając kryształy danych ze swoją własną żałobą. A wysoko ponad nimi, nieporuszenie, flota pamięci nadal się poruszała, nie ku podbojowi, lecz przez mrok, zbierając zapomniane gwiazdy. Zgromadzenie, od wieków zbudowane na szybkości i dominacji, teraz stało na krawędzi czegoś, na co nie miało planu – refleksji. Przez stulecia zgromadzenie oceniało wartość według postępu, wpływu i przewagi taktycznej. Ale teraz dzieci ze światów, które niegdyś drwiły z ziemi, budowały ołtarze ze złomu. Nie dla kultu, ale dla pamięci. Zbierały się wokół projekcji z floty pamięci i szeptały imiona na głos, jak szwy zszywające żal w jedność. Na świecie twierdzy Ovrik-Thal, gdzie kiedyś odmówiono lądowania ziemskim ratownikom podczas chemicznego skażenia, czarna żelazna ściana nosiła teraz wygrawerowane imiona dwudziestu sześciu ludzi, którzy i tak wylądowali. Dwudziestu sześciu, którzy zginęli, ratując ponad trzy tysiące Tazari. Ich imiona nigdy nie zostały uznane, aż do powrotu floty pamięci. Nie stanęła do konfrontacji, po prostu zawisła nad Ovrik-Thal w milczeniu. Przez dwa tygodnie. A w tym czasie planeta płakała. Płakała przez wiatr, przez puste korytarze swoich akademii wojskowych, przez zamknięte archiwa, które teraz odmawiały pozostania zamkniętymi. Kiedy wielki strategos planety próbował wydać formalne przeprosiny, T S S Answer odpowiedział jednym słowem: niepotrzebne. Nie dlatego, że wybaczono, ale dlatego, że flota pamięci nie potrzebowała przeprosin, potrzebowała tylko świadków. I galaktyka w końcu zaczęła rozumieć tę prawdę, nie ze strachu, ale z szacunku. Starszy Rhawa Tul, krucha lecz żywa, mieszkała teraz w hali świadectwa przesilenia, neutralnej stacji zbudowanej przez Zjednoczone Gatunki, by przechowywać imiona i fragmenty dostarczone przez ziemskie statki żałoby. Każdego dnia chodziła pod wyrytymi kadłubami statków, które niosły ludzką żałobę przez gwiazdy. Pewnego ranka położyła drżącą dłoń na kadłubie T S S Mercy, zajaśniał delikatnie pod jej dotykiem. I tam, pod warstwami imion, zobaczyła nowy napis. Słuchali za późno, ale słuchali.
Ponad nią migały gwiazdy. Niektóre nowe, niektóre właśnie przypomniane. A w oddali z ciemności wyłonił się kolejny ziemski statek, niosąc kolejnych sto tysięcy imion, gotowych, by przypomnieć kolejny zakątek galaktyki, że pamięć jest grawitacją, która trzyma nas wszystkich razem. W setnym cyklu od pojawienia się Milczącego, galaktyka nie postrzegała już Ziemi jako ciekawostki. Widziała w niej lustro. Flota pamięci nie zażądała reparacji, nie wypowiedziała wojny, nie rościła sobie prawa do terytoriów, a jednak rozmontowała imperia. Nie ogniem, lecz prawdą. Odsłaniając to, co archiwa zapieczętowały, a co winy pogrzebały. Zburzyła iluzję, że czas rozgrzesza zbrodnie, że cichy głos zniknie, jeśli się go zignoruje. Na dawnej stolicy hierarchii Galwen, planecie niegdyś dumnej ze swej biurokratycznej czystości, flota pamięci ukazała się w pełni. Wszystkie jednostki. Osiemnaście statków. Każdy cichszy od poprzedniego. Przybyły bez zapowiedzi, ustawiając się nad stolicą, jakby odpowiadały na pytanie, którego jeszcze nie zadano. Dowództwo Galwen w panice zwołało flotę. To nic nie dało. Każdy sensor zawiódł przed rozruchem. Każdy statek, który próbował namierzyć cel, otrzymał tylko jedną wiadomość, przekazaną nie przez komunikatory, ale bezpośrednio na wizjerach członków załogi. Twoje imię niemal znalazło się wśród naszych. Panika ustąpiła miejsca trwodze. Nie padł ani jeden strzał. Flota Galwen zrezygnowała. A potem na każdym ekranie, publicznym i prywatnym, zaczęła odtwarzać się scena. Jedna chwila. Odkopana z prywatnego archiwum galweńskiego administratora, dawno zmarłego, nigdy nie ujawniona. Korytarz. Ogień. Ziemska pielęgniarka krzycząca do łącza o ewakuację. W ramionach trzymała dwoje obcych dzieci, żadnego ze swojego gatunku. Za nią galweński oficer zamknął i zaryglował drzwi przeciwpożarowe. Nie ma miejsca, powiedział. Musimy dać pierwszeństwo swoim. Nagranie nigdy nie ujrzało światła dziennego, aż do teraz, odtwarzane w każdym mieście. I gdy obywatele Galwen patrzyli, jak pielęgniarka porusza bezgłośnie wargami do dzieci w ramionach, zanim pochłonął ich ogień, coś w nich pękło. Nie wybuchły zamieszki, nie uciekli, zgięli kolana. Jedno po drugim, całe dzielnice padły na kolana, jedni w żałobie, drudzy w wstydzie, wszyscy w czymś, czego galaktyka nie znała od wieków. W pokorze. Nad nimi kadłub T S S Archive otworzył się jak kwiat. Nie by strzelać, lecz by uwolnić. Z niego spadł deszcz kryształów danych, nie większych niż dłoń dziecka. Każdy zawierał jedną historię życia, odtworzoną i opowiedzianą głosem kogoś, kto ją pamiętał. Uczeni Galwen rzucili się, by je zebrać, i po raz pierwszy od założenia ich świata wydano dekret nie z mocy prawa, lecz z potrzeby serca. Każda historia zostanie odczytana, każde imię zapamiętane, aż nasza cisza nie przestanie ważyć więcej niż ich krzyki.
Starszyzna, obserwująca z orbity, milczała. Lecz ich stare oczy błyszczały, gdy nasiono zasiane pokolenia temu w końcu zapuściło korzenie. Potrzeba było wojny, żalu i czasu, ale galaktyka nie bała się już pamięci. Zaczęła ją wybierać. Ziemia nie odezwała się już nigdy, nieoficjalnie, nie z mównicy zgromadzenia, nie z tronu władzy. Pozwoliła statkom mówić za siebie. A one nie mówiły głosami, lecz chwilami, imionami, migawkami nagrań przenoszonymi przez pokolenia, niczym szept wreszcie usłyszany. Każdy ziemski statek przecinający pustkę niósł nie żołnierzy, nie kolonistów, lecz święty ciężar. Nie były to ambasady, były to nagrobki wyrzeźbione w statkach. Rany przemierzające nadprzestrzeń. Na krańcu znanej galaktyki, na planecie niegdyś słynącej z zimnej neutralności, Valexis Theta, zdarzyło się coś dziwnego. Nie przybył żaden statek, nie odebrano transmisji, z Ziemi nie nadszedł żaden sygnał. A jednak mieszkańcy Valexis zaczęli śnić o Terranach. Nie jako duchach, nie jako najeźdźcach, lecz jako zapamiętanych dzieciach, twarzach na wpół znajomych proszących tylko, by je zobaczyć. A gdy Rada Naukowa Valexis zbadała wzorce neuronowe śniących, odkryli coś niemożliwego. Imiona wypowiadane w snach odpowiadały tym z archiwów Floty Pamięci. Imiona prawdziwych ludzi, większość dawno zmarła, wielu nigdy nieznanych w Alexis, a jednak sny trwały. Więc zbudowali wieżę, wysoką, nie dla obrony, nie dla nauki, lecz by słuchać. Nie zawierała żadnej broni, tylko otwartą częstotliwość, nadającą jedną frazę we wszystkich znanych językach. Jeśli tam jesteście, my wciąż słuchamy. Pewnego dnia wieża rozbłysła. Nadszedł sygnał zwrotny. Lecz to nie był statek, nie była to nawet wiadomość. To był dźwięk, cichy oddech, wydech ziemskiego dziecka nagrany, gdy kolonia na Marsie się zawalała. Zmarła, zanim nadeszła pomoc. Ale teraz jej oddech poniósł się przez sto tysięcy układów i gwiazdy zadrżały, nie ze strachu, lecz z rozpoznania, bo wreszcie galaktyka zrozumiała. Ludzkość nie wróciła po zemstę. Wróciła, by zadać jedno pytanie. Czy będziesz pamiętać z nami? I jedno po drugim, w każdym zakątku gwiazd, od lodowych księżyców po szmaragdowe miasta, odpowiedź przyszła, wypowiedziana we łzach, wyryta w kamieniu, wyszeptana we śnie. Tak. A gdzieś w ciemności między słońcami ziemski statek obrócił się. I popłynął dalej, niosąc imiona zaginionych do tych, którzy już nigdy nie odważą się ich zapomnieć.